Witajcie kochani, tu Mario i gościnnie.
Meri, witajcie kochani.
<laughs> Tak, Meri dzisiaj będzie tutaj kibicować.
<laughs> Tak. <laughs> I oglądać coś tu dostał.
Tutaj otwieraniu paczuszki od kochanej widzki Wandzi i jej męża. Tutaj Wandzia tutaj mnóstwo niespodzianek nawrzucała do tej paczuszki. Ja sobie ją tak wstępnie już odblokowałem, że się tak wyrażę, bo tu była...
Ale nic nie wyciągał, nie.
Nie, tylko odblokowałem, żeby się z tym na filmie nie szarpać.
<laughs> Tylko zerknął i dobra. No.
No i cóż, i będę po kolei tutaj wyciągał te składniki, co tutaj w tej niespodziance się tutaj czają. Wielkie serduszka dla Wandzi, oczywiście, i jej męża.
No i tak oczywiście.
I co? Przechodzimy do openingu na początek.
Dobra. Dawaj, już nie mogę doczekać, <laughs> lubię oglądać.
Zobaczmy, co my tu mamy. Tu mamy jakiś... Co my tu mamy?
I Sana.
Tak, Isana Men. Aha, czyli tutaj mamy żelik. Fajne, to się zawsze przyda. Żel pod prysznic.
Poczekaj, to jest 3 w jednym?
No tak, bo to pewnie...
O, widzisz, to masz na wszystko. Od razu.
Dokładnie.
<laughs> No.
Także żelik to się zawsze przyda.
Możesz tak położyć, będzie... To się nie wyleje.
Tego nigdy za wiele.
Pewnie, tego... Mhm.
O, i mamy żelki.
O.
Super.
No. Na zakąskę.
Do tego, co tutaj jeszcze jest? A też nastąpi słodka chwila.
No, stąpi.
No, truskawkowa, super. Co my tu mamy? Co to jest? Jakieś takie cwane pudełeczko.
Karty chyba.
Chyba tak, ale zaraz.
To tak to wygląda.
O, chyba tak.
O, coś się wyłania.
Coś tu się wyłania, zobaczmy.
A myśmy też mieli karty, nie,
A faktycznie, to są...
dwa opakowania, a ja nie wiem, gdzie one już są. Zagubiły się, ale fajnie, pogramy sobie w trójkę.
No, świeże. No, coś będzie można pokombinować. Dobra, karty są.
No, na rozrywkę.
Tak, relaks, rozrywka, to się przyda.
Relaks też. Nie tylko ze zdrapkami, nie? <laughs>
Dokładnie. Co tu się jeszcze kryje? Tu mamy jakąś wodę toaletową. No, pięknie, pięknie.
Otwórz.
To też się zawsze przydaje. Tego, takie zapasy.
Oj, tak.
A,
Ale jaka wielka. Psiknij sobie w łapkę.
elegancka. A zaraz tu muszę...
Bo ja zawsze lubię wąchać <laughs> od razu. Chociaż to są męskie, ale też lubię powąchać. Ale czuję już.
No, ładny zapach.
Pokaż łapkę. O kurczę, jaki intensywny, fajny.
Dobra.
To dzisiaj musisz na noc się popsikać. <laughs>
<laughs> Dobra, to tutaj dorzucimy. Co tu się jeszcze kryje? Co to jest? A, kremik. No to kremik do rąk to też zawsze fajna rzecz.
To nie jest do rąk, do twarzy, no tak.
Generalnie do ciała. Taki uniwersalny dość.
No.
Co my tu co tam jeszcze się kryje?
Co mnie? O dwa!
Tu coś mamy.
Jednego mi da. Kisielka.
No, tu kolejna słodka chwilka.
Tak? Dasz mi jedne?
O, to pewnie dla Meri. <laughs> Nie.
Nie, to jest tak już.
Żel stylizujący i balsam do ust.
No. O, będzie sobie usta malował.
Dokładnie. A tu się...
Nawilżał.
Tak. A tu się jeszcze coś kryje. Co my tu mamy? A, no tak, słodycze dla Mariusza. Dobra, ja się domyślam, co tam jest. To nie będę tu otwierał.
Możesz. Dlaczego nie?
Nie. <laughs>
No pewnie, że możesz. To jest wszystko od Wandzi Andrzeja, no.
No. Wandzia coś wspominała, że mam sobie po prostu kupić słodycze, bo no przy pogodzie letniej to różnie z tym bywa, są czasami cieplejsze dni i te słodycze słabo przetrwają podróż.
Aha. Tak. Nie jest takie, no. No, to racja. O,
Tu mamy jeszcze karteczkę.
z fajeczką.
A, jaka fachowa, no.
Widzisz? <laughs> No.
Konik szachowy, zegarek, fajeczka w dniu twoich urodzin. I co my tu mamy? W tym pięknym dniu twoich urodzin, słodkiej miłości, dobrego zdrowia, uśmiechu każdego dnia, wszystkiego co najmilsze i najpiękniejsze, długich lat życia, pogody ducha, pomyślności i ludzkiej życzliwości życzy Wanda i Andrzej. Serdecznie Wam dziękuję. Wielkie serduszka dla Was za pamięć, za te tutaj piękne niespodzianki.
Piękne. Piękne w ogóle.
No i do tego wszystkiego jeszcze w tej paczuszce znalazły się zdrapeczki.
O matko, ile zdrapek masz.
No, trochę tutaj tego jest.
Uhuhu.
Ja sobie tutaj na razie na stole uprzątnę. Dla Was to będzie sekundka i za chwilę wracamy ze zdrapeczkami.
Ale pachnie.
No to co, ja już jestem tutaj z powrotem i odpakowujemy sobie zdrapeczki. Co?
Jak ładnie zapakowane są, widzisz, co kropką.
No, takie z takim kwiatkiem ładnym.
No.
Zobaczymy, co tu się kryje. Co my tu mamy? Mamy morze pieniędzy. Do tego mamy Classic Black 7.
No, takie co my lubimy.
Wielką kasę. Super linię. No, ostatnio w super liniach to widzieliście pewnie posta na społeczności. Się udało taką perełeczkę trafić.
No mi nie.
Do tego Lucky zdrapka. Podkowa szczęścia. Krzyżóweczka i super trzynastka.
O, kurczę, fajne.
No to co? To ja się biorę wobec tego, biorę się za te zdrapeczki.
Fajne zdrapki. Ja trzymam mocno kciuki.
I cóż, zaczniemy sobie od super trzynastki z numerem 20. I cóż, szukamy trzynastki oczywiście tytułowej. A co my tutaj mamy? Ty, Wandziu, również trzymaj kciuki. I wy widzowie też.
No i oczywiście, żeby widzowie też dali piękne komentarze dla Wandzi Andrzeja.
Co my tu mamy? 26. A to tak.
Tak, to musisz o tym też pamiętać, że to wiesz, trzeba powiedzieć, żeby oglądali <laughs> i dostawiali co najlepsze rzeczy.
Dobra. 26, 30, 35, 59, 33, 14, blisko. O, jest 13.
Jest! Ja cię.
No, czyli początek dobry, szczęśliwy.
No.
A co tu się kryje? Dwójeczka. No i fajnie.
Ale jest wygrana. I to właściwie prezent.
Coś jest. Dokładnie. Teraz, tak, teraz bierzemy się za krzyżóweczkę.
Żadnego wkładu, nie?
Zdrapka jest z numerem 29. No i postaram się to w miarę sprawnie podrapać. I szukać będziemy literek FA. No A to na pewno będzie tego więcej. Ale i F też się widzę uda znaleźć. I szukamy, szukamy. Wszystkie A musimy tutaj ogarnąć. Będzie od razu lepiej wszystko widoczne.
Mhm.
Wiadomo, A jest literką popularną, także
Jeszcze, jeszcze. Jeszcze, jeszcze.
no szukam jeszcze AF. Także tu powinno się troszeczkę oczyścić.
Wszystko, no.
Dobra. Kolejne to Y oraz I. No to tu coś mamy. Tu jest. Tu kolejne jest Y. I też jeszcze jakieś.
Tak, no.
A, jeszcze jedno Y.
Mhm.
Dobrze. No i chyba to będzie tyle. Kolejne dwie literki to NO. No, również popularne litery, także tu powinna zdrapka przejrzeć na oczy, tak?
Takie fajne literki. <laughs>
<laughs> Powinna się dosyć oczyścić, pozostałe się powinno łatwiej szukać. NO. Dobra, to wygląda, że tyle.
Mhm.
Teraz B, L. Tu mamy L, tu kolejne. B również się znalazło. L. I to będzie na tyle.
Mhm.
Kolejne to M, W. W już mamy. M też. Tu kolejne W. Kolejne M. Tu jeszcze M. No i tyle. Kolejne dwie. C, U. Tutaj mamy C oraz U. C, U. No chyba więcej nie znajdę.
Mhm.
No nie. Dobra. Teraz H oraz E.
Tu mamy E, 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 E. Jeszcze. Ale H to nie widziałem. No nie ma.
Nie, nie ma. Też tak patrzę.
Czas na P oraz S. Tu mamy pierwsze słowo mops. P i S. Tutaj jest P. Tu mamy pawia, czyli mamy drugie słowo P oraz S.
No, już drugi.
P, S. No i tyle. I ostatnie dwie literki to K oraz J. K mamy, J jest, K, tu jeszcze K.
No nie ma.
No i nie ma. Dobra, tu jeszcze dla porządku kontrolne.
Ale to nic nie szkodzi.
I ta zdrapeczka jest pusta. Bierzemy się za kolejną. Teraz czas na podkowę szczęścia z numerem 14. I cóż, znajdziemy tą podkowę albo jakąś liczbę pasującą. No za chwilę się przekonamy. A szukać będziemy tak. 43, 58, 26 i 18. A mamy tak. Na początek 49, 44, 34, 22, 56, 19, 45, 27, 59, również blisko i na koniec 35.
Jak blisko.
No, czyli ta również nie okazała się szczęśliwa, ale to nic. Tym się nie przejmujemy i bierzemy się za Lucky zdrapkę. Ta jest z kolei z numerem 47. No i szukamy.
Koniczynki.
Mamy 27, jedyneczkę, 11 i 18.
<laughs>
No kończynka oczywiście również by nas ucieszyła. A tak, zaczynamy od dwunastki.
No ciebie.
Mamy tutaj obok 14, 35, 33, 23, 26, trójeczka, 19 blisko, 17 z drugiej strony blisko i 8. No Lucky zdrapka również się nie popisała. No to cóż, bierzemy się wobec tego za super linię. Co przewijać, czy... A zmieścimy je chyba. O, zmieścimy je na jednym ekranie. Zdrapeczka jest z numerem 9. I szukamy na początek wiatraka i księżyca. Wiatrak i księżyc, czy one gdzieś się tu pojawią? Księżyc już jest.
Wiatrak też. Tu kolejny z księżycem. Tu jeszcze jeden. O, i wiatraczek. Jeszcze tutaj wiatrak i księżyc do kompletu.
<laughs> No.
No dobra. Pierwsze dwa symbole były całkiem, całkiem. Teraz leżak i sakwa. Leżak i sakwa. Tu nie widzę. Tu również nie. Leżak, sakwa. No, sakwa jest.
Leżaczki teraz też.
Teraz tu są z kolei leżaczki. I tej ostatniej nie widać. Wobec tego teraz serce i cytrynka. Tu mamy serce. Tu mamy serce. I chyba to na tyle. No dobra. Bierzemy się wobec tego za lody i dzwon. Lody i dzwon. Oj, nie widzę coś. Lody i dzwon, coś nie widać. Tu dzwon dopiero. A lodów nie ma w ogóle. Następnie mamy rolki i popcorn. Rolek tu nie widzę. Tu też nie ma. Tu jest z kolei popcorn. O, są już rolki, dobra.
No są już, <laughs> jeszcze są.
Tak, także były po prostu troszkę niżej. Teraz mamy gwiazdę i piłkę do odszukania. Gwiazda i piłka. Tu nie widać, tu jest gwiazda z piłką. Gwiazda i piłka. O, piłka daje linię.
Jest, no proszę. Ciekawa jestem, kto wybiera, czy Wandzia, czy pan Andrzej.
Gwiazda.
<laughs>
Dobra, teraz szukamy diamentu i monety. Diament i moneta tutaj są. Tu jest moneta. O, była jeszcze piłka.
Piłka, no.
Tu jeszcze jest moneta. No i chyba to tyle.
Ale szybko się utworzyła ta linia.
No dosyć szybko, to prawda. Kolejne to balony i arbuz. Balony, o, są balony. Dobra.
Tak, są jeszcze.
Są balony, tu jeszcze są kolejne. Arbuzik również i jeszcze balony. I tu jeszcze są balony i jeszcze arbuz do kompletu. No, całkiem się ładnie oczyściło.
Nie,
Teraz mamy klapki i czapkę. Tu są klapki z czapką. Czy gdzieś jeszcze? Tu są czapki, ale nie ma klapki.
<laughs> nie ma klapki.
Dobra.
<laughs> Nie ma klapki.
Teraz Biedronka z rowerem. No dobra, Biedronka, fajne połączenie, ale Biedronka.
<laughs> No.
Biedronka z rowerem. No roweru niestety nie dali. I ostatnie to podkowa i klucz.
<laughs> Biedronka na rowerze.
Dokładnie. No dobrze, czyli symbole już mamy wydrapane. Utworzyła się jedna linia, a pod nią kryje się piątalek.
Piątek.
No i fajnie.
No pewnie.
Mamy BB. No to dokładamy do tego, co tam się udało już wcześniej.
No ładnie.
Teraz się weźmiemy wobec tego za wielką kasę. Tu zdrapeczka jest z numerem 25. I cóż, szukamy. Co tutaj nam schowali? 43, 19, 45, 28 i 48. No dobra. Zaczynamy od 57.
Mówiłeś numery?
Tak mówiłem. 33. I jest 43.
O, kurczę.
Także tu też coś będzie.
Pięknie.
53. 9. O, jest drugie trafienie.
19.
No proszę, proszę.
Jeju.
48 jest trzecie.
O, trzecie.
Oho, czyżby jakaś perełka? 24, 45, 36, 14.
Jeju, czwarte. Myślę, że 50 zł będzie.
Może tak być. 56, 52, 28 jest kolejne trafienie.
Jest! No to masz 50 zł.
I jeszcze kolejne.
Jejuś!
43.
Aż, Boże, mi się aż ciepło zrobiło,
Jest jeszcze jedno. 19. Uuu, to będzie niezła perła.
Co za zdrapkę dostałeś?
48 kolejne.
Ja nie mogę.
12. 45 jeszcze kolejne.
Jejuś.
21. I jeszcze jest 28 na koniec.
Ja nie mogę, co to będzie, nie wiem.
No to tu się chyba szykuje stóweczka, ale zaraz zobaczymy. 57 nie było, to nie było.
Matko.
43 mamy dyszkę. 53, 19 mamy drugą dyszkę. Tu mamy trzecią dyszkę.
Matko, jaka zdrapka.
Tu mamy czwartą dyszkę. Tu nie było, tu nie było. Tu nie było, tu nie było. Tu mamy piątą dyszkę. Szóstą dyszkę.
Siódmą.
Siódmą dyszkę. Ósmą. Dziewiątą.
I 28.
I 28.
Ja nie mogę.
Kończy także, no, Wandziu, to piękną żeś tutaj perełkę wybrałaś. Wielkie serducha.
Jaka zdrapka. Ale ty jesteś bogaty teraz.
R. I mamy RR na potwierdzenie tego faktu. No to rzeczywiście trafiła się wielka kasa.
Jejuś. No matko, szok.
A przed nami jeszcze dwie zdrapki. Zostało morze pieniędzy z numerem czwartym.
No.
I mamy tu 34, 15, 47, 53 i 55. A co się kryje tu poniżej? 16, 33, 41, 13, 19, 29, 42, 59, 46, 52 i jeszcze dwa rządki, 22, 54, no to tak pomiędzy, 26, 39, 48, 27, 31, 14, 23 i na koniec 18.
Nie, bliziutko. Mhm.
No tutaj już pusto, ale tym się w ogóle nie przejmujemy. I zostało nam jeszcze Classic Black 7 z numerem 7.
No to też lubimy drapać.
No, numer 7.
O, może coś właśnie.
Szukamy siódemki.
<laughs>
Trochę Was przybliżę, pewnie będzie lepiej to widać.
No na pewno.
I interesują nas tylko siódemki. A mamy klucz, mamy świat, kawa, drzewko, korona, parasol, bank, czapka, kości, korale, skuter, gwiazda, serduszko, jabłko, samolot, zegarek, pik, lupa, pióro i gruszka. Także tutaj pusto, ale tym się absolutnie nie przejmujemy. Jeżeli chodzi o zdrapki, no to tutaj mamy zwrocik w superliniach, w Super 13 również zwrocik, no ale tutaj to już jest perełka.
Pięknie. Perełka.
Wielka kasa, której trafiła się stówka.
Ale ci Wandzia zrobiła niespodziankę, co?
A do tego przepiękna karteczka z życzeniami i mnóstwo, i mnóstwo dodatków.
Oj tak. To jest najważniejsza.
Już tych dodatków nie będę tu wyciągał, bo to jak ktoś chce obejrzeć dokładniej, zawsze może przewinąć się do początku odcinka.
Tak, i obejrzeć.
Także jeszcze raz, Wandziu, wielkie serducho dla Was, dla Ciebie i męża. Bardzo dziękuję za tą niespodziankę. A Was, widzowie, zapraszam na kolejne odcinki, bo tych niespodzianek jeszcze będzie.
Jeszcze nie wiemy dokładnie ile, coś tam już wiemy.
Ale coś będzie.
No.
Jeszcze coś będzie. Także
Także super. Ja również pozdrawiam właśnie Wandzię i jej męża. Ja też dołączę serduszka dla Was, kochani. Bardzo, bardzo fajne. Mario tutaj dostał wygrane i prezenty, kurczę, a on pachnie teraz, <laughs> jak się poperfumował na początku filmu.
<laughs>
Piękny ten zapach, normalnie szok.
No to co?
Ja dziękuję jeszcze raz. Pozdrawiam serdecznie wszystkich i do zobaczenia.
No i te miłe komentarze, prawda?
Tak, zostawcie dla Wandzi.
Tak, będzie jej bardzo na pewno miło. Także prosimy o to. No i kochani, do następnego.
Tak, zobaczymy się w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam serdecznie. Pa!
Pozdrawiamy wszystkich, buziaczki. Pa.